Jak zwykle na YouTube nagrywałam, ale z racji, że mi no będę musiała odnowić komputer, to będę tracić kanał. No, o tym mogę powiedzieć kiedy indziej. Przyszła mi paczka dlaszewca i dziwne jest to, że zamówiłam wczoraj, a przyszło dziś. Bo zawsze czekałam, ten dzień czekałam jeszcze. O, tam jest moje imię, nazwisko, co nie będę pokazywać. Ale tak. Mamy. Wysypmy sobie to. Jej! I od razu mamy wszystko. Myślałam, że pudełko będzie, a tu nie ma pudełka. Dobra, mamy... Kapcie moje muszą być widoczne. Ja sobie to przekroję. Zamówiłam sznureczki na próbę. Halo, wyostrz. No co za hamidło, nie chce mi to wyostrzyć. Ale zamówiłam sznureczki, one są takie jasno-niebieskie. No nie wyostrzy mi, no jakbym nawet chciała, to nie wyostrzy. O, coś poszło. Ale dobra, są takie sznureczki. Zamówiłam chyba z 5 metra. Będę jakieś halterki robić. Tu jest taśma 10 metra. Jeżeli ktoś zna mnie bardziej czy nie, ale lubię bardzo moro, więc będą takie zielonkawe, oliwkowe kantarki. Więc to jest pierwsza rzecz. Tutaj są chyba gratisy. Co tym razem? Jej, cukierki. I dostałam, ojej, dostałam taki paseczek, sznureczka. Ja kilkanaście już takich sznureczków od nich mam. To są po prostu resztki, które ich zostają. A tu mam Sky różowy. Okej, mam Sky. Ja nienawidzę Skyu, ale dobra, niech będzie. Dostałam też coś na słodko. No i mamy główną moją paczkę. Jej. Karabinczyki. Zamówiłam trochę większe, bo tu są dwunastki. A z tej racji, żeby były tańsze. Tak, to są dwunastki, prawda? Tak, dwunastki. 20 sztuk. No cóż, przeżyję z tymi dwunastkami, trochę będą większe, ale ważne, że są tańsze. One, mówię, ceny poszły w górę i to każdy dobrze wie. No i takie elementy metalowe też poszły w górę. Kupiłam kółeczka. Dwudziestki. Dwudziestki nikiel. One są do kantarka, dlatego ja liczę tylko kantarowo, dlatego jest 44 sztuki. Tu są półkola. Wziąłem dwunastki, 10 sztuk. One są do kantarów. Będzie na 10 sztuk kantarów. Jeszcze gdzieś tam resztki mam, ale no wolę domówić sobie. Tu są klamerki 20 sztuk, dziesiątki.
One też poszły w górę. One teraz jakieś 50 groszy kosztują. Drożej kosztują niż te drugie nikielki, zaraz wam pokażę. Na inne klamerki raczej. Tu są to samo. Też 20 sztuk, bo zamówiłam 40. No i tutaj są 10 sztuk tych klamerek, przelotek, które w normalnym sposobie powinny kosztować drożej niż te, a okazało się, że te są droższe od tych. Szok i niedowierzenie. Kiedyś one kosztowały 50 groszy za 10 sztuk, a teraz kosztuje na odwrót. No dobra, niech będzie. Dzisiejsze zamówienie ze strony dlaszewca. Ja wam ogólnie bardzo polecam tą stronę. Niektórzy wiem, mówią, a nie polecam, bo paczka przychodzi za długo. Ja takie, dlaczego mi przychodzi zawsze tak szybko? Okej, może tam troszkę lekko współpracowałam z tym sklepem, no ale to nie jest ten powód, że dlaczego mi paczki zawsze przychodzą szybko. Bo znam inne osoby, które też zamawiają i też przychodzą bardzo szybko paczuszki. Więc tak wygląda dzisiejsze zakupy. Oczywiście to są gratisy, ale tak. No i co? Będę otwierać. Oj, za długi filmik. <laughs>